Hello moi drodzy, witam was ponownie na moim kanale. Jak wiecie, bardzo się cieszę, że tutaj powracacie. Dzisiaj, słuchajcie, pobawimy się w przebieranki. Za chwilę jest Wielkanoc, czyli tylko w sumie dwa dni świąt, a tyle cyrków dookoła, nie? Sprzątanie, mycie okien. Kto z was już mył okna dla Jezuska? Bo ja myłam. Też przychodzę dzisiaj do was taka sotę trochę, ale stwierdziłam, że kurde, no w sumie chodzę tak codziennie, więc nie będę udawała, że jest inaczej i tutaj, więc that's me. Pobawimy się w te przebieranki i poszukamy styliza- dwóch stylizacji, które chciałabym ubrać na Wielkanoc, żeby w tą Wielkanoc już o tym nie myśleć, a w międzyczasie też y, może Was zainspiruję y, jakoś właśnie modowo do tego, co sobie ubierzecie w te święta. Moi drodzy, zaczynamy ten film.
The sand from your hair is blowing in my eyes. Blame it on the beach, grown men don't cry. Do you?
Teraz mam to, co każda z Was po domu nosi. Myślałam, że sobie tutaj dam wieszak, żeby Wam tak pokazywać, ale stwierdziłam, że nie.
Taki bałagan trochę, jest bałagan.
Zrobimy to po mojemu, czyli ja się będę przebierać, co zajmie mi bardzo dużo czasu, a Wy to zobaczycie. Walkie-doki to jest pomysł pierwszy i tu na razie nic się nie stało. Jest tak prosto i mi ta prostota absolutnie nie przeszkadza, ale no trzeba to podrasować. Ja już, prawda, <laughs> sobie wyczaiłam te moje buciki. Bardzo mi się podoba ta sukienka i ona też już, już tak wynoszona. W sumie kupiłam ją rok temu, a już miałam na tyle okazjach, że no jednak te basiki w szafie robią robotę. Myślałam, żeby zrobić z tego po prostu spódniczkę, wiecie, że założę sobie sweter, ale potem przeszło mi przez myśl, to jest opcja, jak będzie ciepło, nie? I może sobie po prostu przewiążę ten sweterek przez ramiona. Tak to wygląda z bliska, moi drodzy. Niby fajnie, nie? Niby to się wszystko ze sobą łączy, gra, no i jest tak klasiko. Bardzo mi się podoba ta wersja. I temu zaczęłam od niej, bo ona mi się śniła, słuchajcie. Ja miałam ją w głowie, tą sukienkę przewiązaną tu przez ramiona, chociaż fajnie wyglądałoby też przewiązane przez ramiona taki sweter w paski, nie? Ale wtedy gryzłoby mi się z moimi bucikami, a ja się uparłam na nie. Ale jednak coś bym tu jeszcze zrobiła. Mam torebkę i nie wiem teraz, czy czarną, czy białą. Wzięłam też apaszkę, bo pomyślałam o tej apaszce, żeby ją przewiązać I kurczę, no tak, no drugie, no bo wiecie, ta czarna jakby wtedy pasowałaby do tych czarnych nosków. To jest mój pomysł na stylizację number one, ale pokażę Wam, co sobie myślałam, jakby było po prostu zimno. No i wtedy oczywiście wleciałyby cieliste rajstopy, ale już teraz nie będziemy się w to bawić. Po prostu sobie związała tutaj i jakoś tak ładnie ustawiła. No i patrzcie, i bardzo, bardzo fajnie to wygląda, podoba mi się. I na to mogłabym sobie na przykład jeszcze zarzucić marynarkę. Look at this. Albo wiecie, albo jak już idziemy w total look biały, no to wszystko białe. No i tutaj też bym poleciała raczej w tą czarną torebunię, żeby była jakaś kontrastowość i żeby wszystko pasowało do tych bucików. Albo po prostu, słuchajcie, na to marynarka na sukienkę i na tą marynarkę dopiero jakiś fajny sweter na przykład w pastelowych odcieniach i to też będzie wyglądało petarda. A widziałam, że ma być bardzo ciepło, tam ponad dwadzieścia stopni, więc może to będzie się działo jak ulał, nie? Jak mnie znacie, jak mnie lubicie, jak mnie oglądacie, to wiecie, że kolor biały to jest mój kolor. Możecie mnie z nim utożsamiać. I don't care. Mówię o tym, <laughs> żebyście byli świadomi, że większość tych stylizacji będzie się opierała na kolorach białych. Po prostu. I to jest kolejna taka sukienka ze spódnica. I do tego mam, słuchajcie, sweterek. On jest po mojej babci, świętej pamięci, świeć Boże nad jej duszyczką. I ja kocham i ja dla sentymentu i w ogóle no po prostu trzymam go, a on mi do tej spódniczki tak leży, bo jak wiecie, do tej spódniczki leży mi bardzo dużo rzeczy. Ta spódnicka, spódnicka, ta spódniczka jest tak uniwersalna i tak klasyczna, i tak ponadczasowa, i tak wspaniała, że ja ją widzę chyba z każdą, z każdym swoim t-shirtem, z każdą swoją bluzką, z każdą swoją koszulą. No ona jest przepiękna. Patrzcie, jak się pięknie kręci. Wiecie, wiecie, ja robię tę stylizację sobie teraz wcześniej, e, przez co mam content oczywiście, ale też y, trochę z praktycznego punktu widzenia, żeby później w te święta nie myśleć o tym, co ja ubiorę. Tylko ja sobie zawsze wieszam gotowe stylizacje na wieszaku i one tam na mnie czekają i ja nie muszę się zastanawiać, co ubiorę, bo ja już jakby mam przygotowaną daną stylizację. Okej, jednym z takich moich faworytów jest po prostu, są po prostu ekri spodnie i biała koszula z Ralpha.
One jakby tak, nie wiem, podoba mi się to, jak ze sobą meczują. E, I do tego karmelowe dodatki. E, tu mam takie lofersy, też w tym kolorze co pasek. Jakby całość tutaj mi ze sobą gra idealnie. Pewnie bym sobie tu jeszcze podwinęła rękawy, zależy jak, jakie by były warunki na zewnątrz. I to jest mój pomysł na stylizację. I to jest mój pomysł na stylizację tak bardziej, wiecie, na drugi dzień. To, to jest taka klasyka. Ja wiecie, że ja tę klasykę lubię, ale lubię ją właśnie też łączyć z taką czasem nowoczesnością. Tutaj jakby jest po prostu klasycznie i bezpiecznie i ja wiem po prostu, że to się sprawdzi i jeśli ja będę w jakimś tam biegu bądź zaśpię, to ja mam gotową stylizację, proszę bardzo, dziękuję bardzo. Zostaje mi tylko zrobić sobie makijaż i wyjść. Dla przełamania, moi drodzy, proszę bardzo, mamy jeans, mamy sukienkę jeansową. Czekajcie, zrobię sobie kucyka tylko. Patrzcie na ten jeans, na tą koronkę tutaj, to jest takie mua, piękne. Zapomniałam o tej sukience i to jednak wysuwa się na prowadzenie. To jest mój faworyt. I trochę, trochę chyba jednak się przeliczyłam i trochę tych faworytów będę miała, więc wybór będzie ciężki, także głosujemy jak coś. A odkąd mam tą sukienkę jeansową, ja co rok sukcesywnie ją noszę, ubieram i e, bo ona jest, to jest dość y, gruby, porządny jeans, więc ona też jest dosyć gruba, aczkolwiek y, właśnie w ty, na wiosnę nadaje się idealnie, bo jak już jest tak y, ciepło, że jest trzydzieści stopni na zewnątrz, no to ona się już jakby nie nadaje. Patrzcie, robi się nam kolorowo, <laughs> a mówiłam, że będzie sama biel, a jednak nie, słuchajcie, to jest taka moja propozycja, jak będzie chłodniej, wiecie, sweterek jest taki piękny, bawełniano-wiskozowy i do tego zarzucam sobie marynarkę w pistacjowym odcieniu, tak samo zresztą jak ten sweterek i beżowe spodnie, słuchajcie, i to wygląda obłędnie. <laughs> Jezu, mi się to tak podoba. Autentycznie, no przepięknie to wygląda. I, yy, i w ogóle coś jeszcze myślałam, żeby zrobić z tymi spodniami, ale to też jest taki basic, że w sumie z nimi mogę zrobić wszystko niemalże, ale to połączenie kolorystyczne to jest petarda. Okej, proszę się nie śmiać. To jest spódnica, która jest pod samym biustem e, i jest y, midi i jest tak mega biurowa. Ona miała tu pozapinane te guziki, ale ja tak trochę odsłoniłam tą nóżkę. No. Chciałam do tego, słuchajcie, zwykły biały t-shirt. No właśnie, właśnie to chciałam powiedzieć. Chciałam przełamać Tą elegancję tej spódnicy zwykłym, basicowym, białym t-shirtem, jak tutaj widzicie. I fajnie to wygląda, tak bym już mogła wyjść, może nawet kurtkę jeansową na to zarzucić, właśnie żeby odejść trochę od tej elegancji tutaj, a tu sobie jakoś tak casualowo zbudować jednak ten fit, żeby to tak fajnie wyglądało. Ja do tego na przykład ubrałabym po prostu albo białe balerinki, albo białe sneakersy i właśnie, żeby przełamać, bo dla mnie ona jest za elegancka, nie wiem co wy myślicie, ale dla mnie ona no, leży pięknie, podkreśla talię, podkreśla tyłek, no nie no jest obłędna, tylko za elegancka. Stwierdziłam, że muszę jej dać szansę, bo mam ją w szafie już rok i nie miałam jej ani raz na sobie i nawet jeszcze jest z metką i po prostu chciałabym dać jej szansę, bo wiem, że ona ma potencjał. Oficjalnie nie szukam dalej, znalazłam to, co chciałam. To połączenie tej bluzki z bufiastymi rękawami z tą masełkowatą spódnicą to jest jakiś obłęd. Patrzcie, no przecież to jest perfekt. Właśnie tego szukałam. Na to ubiorę białą marynarkę, taką crop e, do kościoła, czy jakąś kurtkę, bo w sumie nie wiadomo jak będzie rano, a ja się wybieram na rezurekcję. Pokażę Wam jeszcze w takim przyspieszonym tempie, jakie, jakie miałam w głowie inne pomysły na stylizację. To jest właśnie ten efekt, który chciałam uzyskać. E, I wiadomo, biżuterią podrasuję stylizację, ale to może zrobię już święta rolkę z tego, także możecie wpadać na mojego Instagrama. Ale tak, moi drodzy, znaleźliśmy mój idealny fit na Wielkanoc i to się idealnie składa. Jezus, no patrzę w pogląd, podgląd, bo ja się nie mogę napatrzeć, e, jak to pięknie wygląda. Nie wiem, czy właśnie e, nie prześwietla trochę mm, kamera, ale patrzcie na ten mecz. Yeah.
Do tych stylizacji, prawda, ani nie pasują włosy, ani <laughs> makijaż, ani nic, ale nie o to chodzi, chodziło właśnie o tą stylizację, a dopracowywać będziemy później. Ja, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo, że, spędzi, że spędziliście ze mną miło ten czas. Ja na pewno e, świetnie się bawiłam, bo wygrzebałam tyle pomysłów na nowe stylizacje w swojej szafie, że i bardzo to lubię, bardzo mnie to jara i tak inspiruje, właśnie motywuje, że kurde, jednak mam co ubrać w tej swojej szafie i muszę kupować nowych rzeczy, bo czasami nie wiem, czy wy też tak macie, ale że jest taki, jakbym to nazwała, taki dołek, że mimo tego, że masz te ubrania w swojej szafie i wydaje ci się, że stworzyłaś sobie fajną garderobę, gdzie niby wszystko ze sobą pasuje, to jednak my kobiety dalej mamy takie coś, że kurde, nic mi dzisiaj nie pasuje i ja przez ostatnie parę dni tak miałam, <laughs> przyznaję się bez bicia, ale już teraz ja już sobie poukładałam na wieszakach nowe propozycje stylizacyjne i już mogę sobie brać z wieszaków, bo mam gotowe, więc super! Bardzo Wam dziękuję za ten film. Widzimy się za tydzień. Pa!